Witajcie nasi widzowie.
Witajcie, kochani, w kuchni. Czekaj, muszę się napić wody, bo mi w buzi zaschło. Poleciałam na chwilę do Kauflandu po flaczki, które zawsze wam pokazywałam, że tam są i są dobre. I że się wszystkie wykupili, bo nie było. Nie było. Musiałam wziąć takie. Wzięłam flaczki za, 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 za dziesięć złotych. Zobaczymy. I takie wzięłam chyba za dwanaście złotych. Ta sama firma, no zobaczymy, czy będą.
Ktoś pisał, że jest niedobra.
I mi się zdaje, że no nie za bardzo, no ale trudno, no nic inne. Były jeszcze gorsze. Te, które ja już wiem, że na sto procent mi nie będą smakować.
Mhm.
pięć złotych wzięłam Coca-Colę. Nie było Pepsi. A mi się przypomniało przy kasie.
Mhm.
Wzięłam po dwa trzydzieści, czy jakoś tak. E, czy po dwa z czymś było to, zaraz, zaraz. dwa dwadzieścia dziewięć. To wzięłam jeszcze trzy dla Bartusia. Niech ma. Wzięłam te szproty podwędzane w oleju. Ja je bardzo lubię. Tobie też smakują, co nie?
Mhm. No, dobre są.
One, one są smaczne i one kosztują sześć złotych i trzydzieści dziewięć groszy jedno opakowanie. Ale naprawdę są e, dobre. I tak, dzisiaj było w przecenie pietruszka, taka duża paczka, bo to jest duża paczka, osiemdziesiąt gramów i ona była za, już wam mówię, one dzisiaj były dużo tańsze, po dwa, po dwa złote pietruszka, tak, po dwa złote, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć i w przecenie były, patrzcie, jakie ładne szczypiory. O, tak, wielkie, fajne, naprawdę wielkie.
No, wielkie.
One były po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, po złotówce. No i czy to się opłaca, Artek, sadzić?
Mm.
To się normalnie nie opłaca sadzić mi. I podlewać. Wzięłam z etykietką te piersi z kurczaka po osiem dziewięćdziesiąt. I tutaj jest ich ile? Pół kilo? Nie, trzydzieści pięć deko. I wzięłam trzy razy boczek z etykietką. On normalnie, tak jak piszę na paragonie, on normalnie kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja go kupiłam po trzy dziewięćdziesiąt za sztukę. Więc się opłacało. Wzięłam trzy, to jest w marnacie czosnkowej.
Mhm.
Z majerankiem, my lubimy.
Tak, z czosnkiem to idealne.
Nie biorę, były jeszcze z barbecue, ale my z bar-, ja, choćby nawet, tak, choćby nawet po złotówce były, to ja bym nie wzięła, bo po prostu my byśmy tego nie jedli.
Nie jemy, bo to słodkie.
Więc szkoda brać tego, co, co byśmy nie jedli. Dobrze, i widzimy się później.
No i witajcie, słuchajcie, na drugi dzień. Teraz macie z dwóch dni.
No.
Bo mieliśmy trochę spraw do takich, do załatwienia, ale takich prywatnych i nie było po prostu jak, no nie było czasu po prostu, także przepraszamy, że nas jeden dzień nie było.
No nie było czasu.
E, tak, już wam mówię, co się u nas takiego e, e, zmieniło. Powiem wam, że nic takiego. Za oknem jest u nas trzydzieści pięć stopni, chociaż jest godzina, jest godzina dwudziesta.
I jest ciemno. No.
A za oknem jest trzydzieści pięć stopni. Jest taki upał, że człowiek się trzy razy dziennie kąpie, a z niego leci. Tu rozmroziłam mięsko mielone swoje. Będzie jakiś przepis na pewno z mięska mielonego, bo dawno...
To znaczy ty mieliłaś.
Tak, tak, no, tylko że już o, rozmrażam sobie, zapisałam mięso mielone.
No.
E...
Ja tak patrzę, co ty masz takie czerwone kropki, a przecież ty byłaś u tej.
No, ja dzisiaj jeszcze, o, jeszcze dzisiaj byłam u tego, u kosmetyczki. E, raz na trzy miesiące teraz chodzę. Za, za tydzień czy za dwa będę szła do pani na laser, bo pani mi czyściła kosmetyczka teraz buzię, a, a za tydzień mam zawsze laser, żeby...
No słabo oddech, spokojnie.
No, e... Słuchajcie, byłam z Mają, ale jest tak gorąco, że no, no, no nie idzie.
Mhm.
Y, kupiłam tak, byłam w Kauflandzie, kupiłam mało rzeczy, bo tylko te, co tutaj. Y, były tak, to jest dla Majci i to kosztowało dzisiaj czternaście złotych. osiemdziesiąt deko. Tak, osiemdziesiąt deko z Puriny. Ona lubi akurat te, więc może być takie te malutkie. Bo bidula ma non stop padak, padaczki za padaczką.
Codziennie.
No prawie teraz codziennie. Nie wiem, czy, czy nie pójdziemy.
Za gorąco chyba.
Czy prze, o właśnie mi się też tak zdaje, że przez te upały. I ona nawet na, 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 na górę nie chce iść. Normalnie trzeba ją nosić.
Mhm.
E, tak. Szczęśliwa jestem, bo w końcu chodziłam i chodziłam i w końcu kupiłam trzy ostatnie słoiki flaków, które uwielbiam. Te, te są moje, to jest mój smak. A te kani, nie wiem, wiecie co?
Jaka to jest firma?
Nie wiem, to jest A M K?
No.
A M K.
No jakieś tam ma.
Y, jadłam z tej kani, z tej firmy i powiem wam, że też mogą być, ale te są lepsze. One, i tu paczka, y, flaki kosztują osiem złotych dziewiętnaście groszy, więc myślę, że jest fajna cena, wiesz, za osiem złotych. Później tak, y, wzięłam koperek, duży, to jest duży pęczek koperku i słuchajcie, był po siedem złotych dzisiaj. Drogi, no trudno. Jeden chlebek bio dzisiaj był i ja ten chlebek żytni bio wzięłam za, bo był przeceniony, za złoty dziewięćdziesiąt trzy.
Mhm.
Także żytni chlebek. Jedno dla Bartusia jeszcze wzięłam takie, takie to one kosztowało siedem złotych, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu są cztery saszetki.
Wzięłam jaja, takie były z chowu ściółkowego i one były po, już wam mówię, po... Gdzie są te jaja? Tu są, po dziesięć złotych. I udało mi się kupić fajną wołowinkę. Już wam pokazuję. Za wołowinę dałam dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt sześć groszy, bo niecałe z, y, dwadzieścia złotych za kilogram. A to jest ta y, irlandzka polędwica cygańska.
Mhm.
Także będzie też i powiem wam, że zastanawiamy się, co z niej zrobić. Ale za dwadzieścia złotych wołowina to jest jak, jak za darmo, słuchajcie. Patrzcie, jaka piękna mi się udało kupić.
No akurat nie z tej strony pokazuję.
No bo tu jest to błona, to, to jest tak jak na polędwicy, co nie?
O. Mhm. O.
O, patrzcie, piękna. Jak to normalnie piękna będzie, będzie coś z tego. Myślimy, czy to będzie jakiś gulasz, czy to będzie e, zupa, czy to będzie tak do chleba, żeby pokroić. Na pewno, na pewno coś z tego, ale nie będzie to tatar.
No nie.
Nie, tatar nie. Te wszystkie te ścięgna to podkrajam, to będzie zaraz dla Majci, a z tego coś będzie jakiś przepis.
Bartuś?
O, a już dzisiaj na kolację już szykuję pomidorki, oczywiście cała miska. I nie wiem co do tego, czy jakiś chlebek, czy coś zrobimy. Coś, coś takiego, co nie?
No, ze dwie kromki, bo mówię, tak gorąco to nie chce się nawet jeść.
Tak, no, jak i pomidorki, podejrzewam, będzie chyba chlebek z masełkiem dzisiaj u nas. I...
O!
O, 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 patrzcie, patrzcie.
Patrzcie, kto idzie.
Już idą. Majcie, zaraz Majci ci poobcinam z tej, z tej wołowinki, ci poobcinam te ścięgna.
No, merdaczku.
Tak, a, mer, a ona będzie zadowolona z tego.
Bartoś, ty coś powiedz.
Bartuś? Bartuś? Co, chłopczyk? <laughs> Moja ogonem merda.
<laughs> Ogonem go.
No, także to by było na dzisiaj na...
I jeszcze musisz powiedzieć o tych, tych.
Tak? A, właśnie, słuchajcie. O tych, tych, z, z, tych parów, nie paróweczkach. Cały czas mylę paróweczki, bo y, zrobiliśmy z tych kiełbasek, takich z tych... Y, zaraz wam pokażę. Tu chyba zostały nam parówki. A ja zrobiłam z kiełbasek, jak ci co oglądają to wiedzą. A nie, tu są śniadaniowe. A ja kupiłam te drugie z tej Dobra Dolina z serem.
Mhm. Z serem, no.
I dałam je właśnie do tych ziemniaków ostatnio do tego przepisu. I powiem wam, że ja uważam, że jednak do takich zawijanych ziemniaczków lepiej by pasowały parówki. Zwykłe parówki. Jednak, nie wiem, ale no...
No mogą być z tej firmy, bo tam nie ma konserwantów nic.
Tak, nie ma nic. Ale ja uważam, że w smaku lepsze by było z parówkami. I jedna z was się pytała, dlaczego lepiej mi się smażyło te bez sera. Yy, a bo ja tak powiedziałam, a bez sera się lepiej smażyło niż z serem. Dlatego, że tam, gdzie wbiłam patyczek, albo tam, gdzie dobrze nie wypa- yy, spanierkę nie zrobicie i wam ser troszkę yy, prze, przesiąknie, to będzie okropnie chlapać na patelni.
Ten ser po prostu okropnie chlapie, a tam, gdzie nie było sera, to one się ładniej smażyły. Po prostu mniej chlapało, ale wiecie co, tak się zastanawiałam jeszcze, czy by je nie zrobić w tym, w kosori.
Mm, można spróbować. Wtedy nie będzie chlapać.
Tak, można by było, tak, można by było spróbować je popryskać trochę olejem, tak, i spróbować je w kosori zrobić.
I z serem.
Coś będziemy ten, bo mamy, mam kilka tych, to trzeba będzie coś tam kosori odpalić, ale to chyba jutro odpalimy, bo dzisiaj jest za gorąco.
No.
No, także chyba to by było na tyle, ja się znów rozgadałam.
Musicie oglądać film do końca, bo jeszcze będzie Jak żyje pies z kotem.
Aha, tak?
Filmik.
Puścisz, nagrałeś?
Dołożę, no.
Dobrze. Także miłego dnia Wam, kochani, życzymy.
No.
Dziękujemy za wszystkie komentarze i za oglądanie. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Tak jest. No. Żegnamy się z wami.
Nie, nie, jeszcze nie.
Nie? Jeszcze coś będzie.
Patrz, jeszcze sobie coś przypomniałam. Ta pani, która nam poleciła to, słuchajcie, pasuje do tego ekspresu i dobra kawa.
A. I bardzo dobra.
Tak, i połowę tańsza, bo ona nie kosztuje całe osiem złotych.
osiem złotych.
Tak.
No to nie połowę, no ale dużo tańsza.
Także, no, tak, ale tak, pasuje i naprawdę jest, y, ta kawa naprawdę jest fajna.
Jest pięć sześć złotych tańsza, nie?
Tak, tak, także się opłaca.
Ona pasuje do tego ekspresu Delta Q z Biedronki.
No to pokaż tutaj, o, bo akurat się czyścił.
No akurat się czyścił, bo ja czyściłem po kawce.
Tak. Tak, sprawdziliśmy, działa wszystko i dobry, do, do, dobre są te, te kapsułki. Dobra, teraz już.
No, to teraz się możemy żegnać?
Tak, <laughs> no.
<laughs> To żegnamy się z wami.
Do zobaczenia, pa pa.
Do zobaczenia. Pa, pa. Zobaczcie, jak śpią nasze zwierzaczki. Niemożliwe. W jednym kółku.
W jednym kółku, a obok kółko, kółko puste. Ale oni nie, oni będą spać w tym.
We dwóch.
Ledwo się mieszczą.
Majcia ledwo się mieści. Musi z góry troszkę wstać.
No.
Czekaj. Mało się fruzie.
Jak pies z kotem.
No, aż niemożliwe, nie?
Mm, ale oni są od małego razem.
No.